Potrzebujesz coinsów? Nie masz konta bankowego? W takim razie Ultimate PaySafeCard Coins jest dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Możliwość kupna coinsów przelewem, PaySafeCard, a także S M S-em. Niskie ceny, link w opisie. Polecam.
Hej, cześć, siemanko, my z tej strony, a dzisiaj w Ultimate Teama gra ze mną Sajmon.
Siemano, siemano, yo i w ogóle.
No to zagramy sobie typowy meczyk, w sumie bez stawki, taki dla fanu, dla zabawy. No i dobra, mój skład zobaczcie na kanale Sajmona, link do jego kanału oczywiście macie w opisie. Oła.
O, te masz tego Majukę.
A wiesz co trafił mi się w paczce?
Ramze, Ramze ja też.
Nawet widzę, że, widzę, że masz mocny skład.
No, mocny, mocny. Kupiło się tam kiedyś sześć milionów, cztery już poszło na paczki.
Dobra. W sumie dawno nie grałem, powiem ci szczerze. Zobaczymy, jak mi to pójdzie.
O, już skille Bena, Benarfy, Benarfa. Dobry murzyn.
Ja nie, nie pamiętam, jak one tutaj mają w ogóle te skillsy. Majuka nie wiem ile ma.
Wiem, że Benarfa ma pięć.
Ale Ben Arfa ma pięć. Akurat Ben Arfa jeden z najlepszych tanich zawodników możliwych.
U, szczurek, szczurek. On ma dobre shootingi, szczurek.
Oj, o nie! Mam... Fuck, zmieniło mi się sterowanie.
Co masz alternatywne?
Alternatywne mam.
To czekaj, jak będzie jakaś pauza, no to...
Właśnie się tak zdziwiłem, bo miałem strzelać, a Schürrle dośrodkował.
Dobra, to zmień sobie te ustawienia teraz.
Czekaj, to się da zmienić teraz z gry?
Yy, chyba. Jak będziemy musieli jeszcze raz nagrywać, to będzie śmiesznie.
Nie, nie, no sądzę, że nie, spokojnie. Najwyżej przecież będę <laughs> grał na tym.
W P S-ie są takie.
Tylko gdzie, tylko gdzie to jest? Ty, ja nie wiem. Ustawienia sterowania. O, dobra, mam. Dwa przyciski klasyczne. Okej.
Dobra.
Powinno być dobrze.
Jodemy z tym koksem, synki.
Swa- dobra, jest dobrze. No to może przedstaw nam siebie, moi widzowie. No nie ma ich za dużo, no ale myślę, że chętnie cię poznają.
Hmm, za dużo, dwa tysiące widzów to dla mnie w tej chwili jest kosmos. Uch, Eto.
Eee.
Szybki Mudzin.
No.
E, no, jak już słyszeliście, nazywam się Sajmon. W tej chwili zaraz dobiję może do dwustu widzów. U mnie na kanale rządzi FIFA. E, bo praktycznie tylko w to gram od sześciu lat. E, chyba że jakieś gry tam sportowe typu Counter-Strike, czy może jakieś skoki narciarskie się pogra. Ale to raczej FIFA rządzi w moim życiu i w... Także na kanale YouTube, bo praktycznie nic innego tam się nie pojawia oprócz Pet Soccera, takiego powrotu do przeszłości, taka odskocznia fajna.
Mhm.
Yy, w ogóle dlaczego zacząłem nagrywać FIFA? Gdyż właśnie yy, jak się ogląda takich, typ, takich yy, youtuberów jak Lachu, Jacob, yy, Kapi, Adziok, yy, Maisie, Adrian i w ogóle Maisie, jeżeli chodzi o karierę, głównie już to mówiłem nawet na filmiku Adriana, możesz sobie zobaczyć.
O, proszę.
O, Neymar wygrał główkę, wow. Yy,
A,
no, teraz na moim kanale głównie Ultimate Team, kariera Interem oraz... A, <laughs> ty robisz karierę Milanem, ja Interem w ogóle. Więc Mediol.
a to z Interem zwykle wygrywałem, więc...
A ja z Milanem. O.
O, Szyrle.
Kurczę. No i to tyle, teraz byle wygrać.
No.
O, klepa. Ślizga. Wow.
Pepe, co?
Inform jest dobry. Z tym, że kupiłem go za ile tam? siedem... dwieście tysięcy? Ja pamiętam...
Eee, to i tak drogo.
Ja jeszcze pamiętam, jak e, Totsa kupowałem za pięćdziesiąt. Ale to było po wyjściu, a teraz chodzi po ponad milion.
No, to, to były dobre czasy, ale to wtedy końce chodziły po masakrycznym.
dziesięć złotych, milion.
Nie, to chyba więcej chodziły wtedy.
Nie, to, to tam ci się popieprzyło chyba.
Nie no, ja mówię ci, jak były tocy, to sporo kosztowały końce. Z pięć dyszek za milion było.
Znaczy... Ja wiedziałem za dychę.
Ach. Serio? To wtedy już nie wiem. A to może mówisz o dziesięć ka albo jakoś tak. Znaczy o sto ka, sorry.
Nie no, pamiętam jak na początku FIFA za dychę kupowałem y, właśnie... Mm, y, za, za dychę kupowałem osiem, osiemdziesiąt ka.
No sto ka.
Y, kiedyś y, u sprzedawcy od Ulacha, wow, taka reklama, wow, nieważne. Mam nadzieję, że sponsor nie będzie miał tego mi za złe. Mm, kurczę, zaciąłem się. I
Tam i tak przerwę ci, ale lepiej nie mieć sponsorów. Po co się z kimś wiązać? Jeszcze w tym momencie, kiedy końce są za bezcen.
w sumie, ale i tak za, zawsze się znajdą jacyś, co kupią. U, eto. E, to trzech razy.
Eto jest najbardziej poczciwym napastnikiem. Nie dość, że tani, to jeszcze umie strzelić.
Byś powiedział co na początku FIFA, to by cię, bym cię wyśmiał.
E.
Że tani. Pa.
Nie no, wtedy był faktycznie tak po czterdzieści pięćdziesiąt ka, ale teraz to...
A teraz po dwa tysiące, no. Przez te tocy tak te wszystkie ceny spadły.
Nie no, wiesz, ceny spadły przez tych wszystkich, jak, jak oni się nazywają, autobajerzy, coś takiego.
Próbowałem się nawet w to bawić, ale to jest strasznie czasochłonne i sam tego nie ogarniałem. I serwery są przez to też bardzo przeciążone.
No, dlatego lepiej.
A Di Maria, kurczę.
Nie.
No ulubiony mój ulubiony zawodnik z, z tego składu, powiem ci.
Di Maria.
Tak.
No, Di Maria jest kozak mega.
Szkoda, że tylko te ma te gwiazdki, dwie gwiazdki słabszej. Ło, Iniesta. A.
A tam, to i tak nie czuć tych słabszych, słabszej nogi. Zawsze i tak walnie przecież, że, że zabija.
A jaki był twój ulubiony, y, naj, najdroższy piłkarz w ogóle w fucie?
Zlatan.
Wow. Mi się, to jest moje marzenie Zlatan, kurczę. Iniesta.
A wiesz co, posprzedawałem wszystkich tych, co miałem w zespole. Jak i tego Royce'a, Second Informa i wszystkie inne totsy i wyszło.
Teraz y, kosztuje nawet poniżej piętnastu milionów kup teraz.
Zlatan?
No. Staniał przez to, że wyszły, wyszedł Mod Ronaldo i Mod Ibra właśnie.
O.
Ostatnio.
No tak.
Otwierałem za nich wszystkich paczki za trzy miliony i weź pan, idź do diabła z tymi paczkami.
No, bo to jest sposób tylko, żeby wycisnąć hajsy.
Karim Benzema.
Tapa tam, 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 tam. Och, come on, ludzie.
Neymar się przepchał, o to chodzi.
Ne- no i Neymar przepycha, przepycha Ramireza, jak ja nie znoszę tej gry.
W ogóle piętnastka będzie strasznie skillową grą. Podobno Cuadrado ma mieć pięć gwiazdek trików, Dempsey ma pięć gwiazdek.
W sumie nie wiem, za co oni mają te pięć gwiazdek, ale
Po prostu będzie, będzie bardzo skillowa gra, tyle powiem ci.
no w sumie fajnie, bo przynajmniej będą, więcej osób będzie miało Berbatow Spina.
To wyobraź sobie, co Kamyk będzie wyczyniał.
No. Ale przecież on nawet jak ma dwugwiazdkowego ziomka, to i tak jakieś skillsy robi, więc... Znaczy ja w sumie nie przepadam i tak za... O, dobrze, dobra obrona Lorisa, aż się nie spodziewałem, że on tak potrafi. Znaczy wiesz, większość trików tych za pięć gwiazdek to jest w ogóle z dupy niepotrzebna, no bo...
No.
No bo na co, ale taki Berbatow spin na cztery gwiazdki czy ruletka na trzy gwiazdki to są jedyne takie przydatne triki.
No w sumie.
Widzę, że masz ładne statystyki, nie wiem kiedy się nabił, no ale...
Wiesz, czasami nie wiesz, kiedy nabijasz te statystyki, a masz jakie masz.
No.
Kurczę. Pam, pam, pam.
Kabul, ten to jest dobry. Niby niepozorne osiemdziesiąt overalla, a jak się przepchnie, to tylko raz. O, come on.
O, McGeady spin, widzę. W FIFA dziesięć to McGeady nie umiem chyba zrobić McGeady spin.
Tak.
No. Więc E A Logic.
To... Nie wiem, w sumie w dziesiątkę nie grałem. Miałem taką przerwę.
Znaczy wiesz, bo... Wow. Nie było tego silnika fizycznego jeszcze. Wtedy grało się tak jak w FIFA ósemkę na przykład. Dziesiątkę na P C, ale na y, konsolę no to już jak na przykład w trzynastkę.
Mhm. Znaczy ja się zatrzymałem na siódemce, a na P S P grałem w, tam w dziesiątkę, jedenastkę. Ale to już nie było to samo na P S P.
W ogóle E A Logic to też było takie coś, że chyba Lamela miał w trzynastce chyba pięć gwiazdek trików, a w tej ma trzy.
Tak, tak, dokładnie, miał pięć gwiazdek. No ale wiesz, on wtedy był mega kozacki w tym, w Romie, w Rom, tak, w Romie wtedy grał.
Roma, tak.
To on wtedy naprawdę to, co on tam wyczyniał, to był kozak, a teraz to on w Tottenhamie no trochę się zeszmacił, no ale...
Nie wiem, za bardzo nie oglądam Tottenhamu. A jakie jest two-, jakie...
Ja, ja oglądam każdy możliwy mecz wszystkich drużyn, jeśli się da, żeby być na bieżąco, kurde.
O.
Ach.
A jaki jest twój ulubiony klub z B P L?
Z B P L? United, Manchester United. Zdecydowanie.
Ja mam dwa takie. E, Arsenal i Newcastle.
Że New France.
No.
Ech.
Znaczy, bo... Kojarzysz może taki film, y, Gol?
Nie?
To polecam zobaczyć. Historia takiego piłkarza, bie-, taki... Taki biedak z Meksyku. Wypatrzył go jakiś były trener chyba Newcastle, poszedł tam na testy, zrobił karierę, a w drugiej części nawet przeszedł do Realu Madryt.
Ale to jest e, film oparty na faktach, czy on jest taki...
Zmyślony, zmyślony.
Aha.
Benzema. Kurczę, ten, ten...
A to jest Inform, tak?
Tak, Inform. Bardzo kozacki.
Trochę pracowitością lipną ma, ale...
Gdzie?
Co ty sfaulowałeś?
Gdzie? Czekaj. W sumie to Ramos, no to...
Może, nie wiem. E, Ramos, najlepszy obrońca.
Chyba napastnik.
Naprawdę. Nie no, strzelać też potrafi.
No...
Ramsey.
Ło.
O.
Przecież mówią na niego najlepszy napastnik Realu Madryt.
No tak, przecież to, co on wyczyniał w ostatnim sezonie, to masakra. To jest zawodnik, który w Team of the Year musi się znaleźć stuprocentowo.
W ogóle o złotą piłkę wyścig w tym roku wygra albo Ronaldo, albo Robben moim zdaniem.
Myślę, że nie. Ja myślę, że i tak Messi pójdzie.
Przecież Messi nawet nie znalazł się w top trzy.
A jak Messi za nic... Znaczy, przepraszam fanów oczywiście Messiego i ten, i jego zwolenników, ale no to trzeba przyznać, że on za nic dostał tą nagrodę najlepszego piłkarza Mistrzostw Świata.
W,
On ją dostał tak na pocieszenie po prostu, bo trzeba, trze-, trzeba zauważyć, że on przebiegł mniej niż Neuer.
w sumie...
A no wiadomo, no Neuer jest bardzo ofensywnym bramkarzem, no ale jeśli się biega mniej niż bramkarz, no to jednak coś to znaczy. On miał mniej celnych podań nawet niż Neuer, no to come on.
W sumie to... Nie żeby coś, ale gdyby nie Messi, no to Argentyna by na pewno nie zaszła do, do finału.
No możliwe, że tak, no ale i tak to jak ona doszła do finału, to to jest pośmielisko. Jedynie w finale pokazali no umiejętności piłkarskie, ale tak to przecież co to było, to tak na farcie cisnęli, że masakra.
Na przykład z Iranem.
Z Iranem, z Holandią przecież w karnych. Nie, no to taka... Na farcie strasznie.
Neymar!
Seriously?
Przy samym słupku nie miał szans.
Nie no, Neymar jest kozacki akurat.
Jako ja na, mnie, mnie nawet jako fana Barcelony on wkurza czasem, jak on symuluje.
Znaczy wiesz, on mnie denerwuje jako Neymar z Barcelony, ale go bardzo lubię jako Neymara z reprezentacji, no nie? Bo to jest, to jest zupełnie inny piłkarz.
Ło. Uderzenie choby drugi Ronaldo.
Mm. Wiesz, w ogóle Barcelona sobie wszystkich teraz wymieniła, cały zespół typowo. Ja nie wiem, no został im Messi i Neymar i takie te osoby będą grały, reszta przecież out.
A Suarez?
No ale Suarez jest kupiony.
Aha! Właśnie, kurczę.
Przecież oni już wydali, nie wiem, z dwieście milionów na to okienko.
Gdybym no. ja bym chciał, żeby oni zainwestowali w jakiegoś młodszego stopera, a Vermaelen kurczę dwadzieścia dziewięć lat, Mathieu trzydzieści jeden, Mascherano trzydzieści. Chociaż w sumie Roger Milla koksił jak miał trzydzieści osiem. Ale on to co innego, napastnik.
Geeks koksił mają czterdzieści.
Hehe. W sumie mógłby być nawet pierwszy menadżerski inform w, te, w, w tym roku.
Nie no. No fajnie by było, jakby były takie informy e, dla menadżerów, że na przykład, no nie wiem, to daje większe zgranie albo, albo nie wiem, albo po prostu jakiś, wiesz, dodatkowy styl zgrania, że na przykład e, jeśli menadżer ma e, informa, to wszyscy zawodnicy jego mają na przykład plus trzy do strzelania, nie? Fajne by było takie coś.
No, powiem ci.
A widziałeś w ogóle gameplay z piętnastki?
Widziałem, mało się różni, no <laughs> ale to zawsze cieszy, jak zobaczy się gameplay.
Baniak.
No wiesz, to też nie należy wymagać zbyt wiele, no bo to była wersja demo całkowita. Więc... Ale i tak nieźle wyglądało. No wyglądało po prostu jak P S cztery na next gen.
Kurcz.
Shirley.
Kto tam odpuścił Pepe?
Pepe nigdy nie odpuszcza.
Nie, to był Dani Alves, przepraszam bardzo. I co Dani Alves robi w środku obrony, ja się w ogóle pytam.
Ale Alves też jest spoko tutaj tym obrońcą. Niby wszyscy na niego narzekają, że on za bardzo do ataku leci, ale...
Mi w, dobrze koksi, tylko cieszyłoby by mnie fakt, gdyby na przykład była jego karta na e, prawej pomocy. To byłoby kozackie.
Znaczy ja właśnie liczę, że w piętnastce będzie takie coś, że możesz sobie... Uuu, karne czy co?
Spalony.
Jaki spal... O, come on.
<laughs>
Ale wiesz, fajnie by było, jakby w piętnastce było coś takiego, że możesz dowolnie zmieniać pozycję graczy, że na przykład ze środkowego obrońcy robisz defensywnego pomocnika, z lewego obrońcy lewego pomocnika, o Schürrle.
Napastnika. Koniec.
Bezlitosna bestia. Znaczy fajne by było, jakbyś miał uniwersalne, jakbyś mógł z napastnika zrobić skrzydłowego, ze skrzydłowego napastnika, bo tak to jest bez sensu, jak możesz tylko, no wiesz, manipulować między tak naprawdę trzema pozycjami.
No, możesz, ale no, nie licząc środka, bo tam możesz, do, możesz cztery pozycje.
No tak.
Od, de, od defensywnego do ataku. Szybko, honorowy. Kurczę. <laughs>
Honorowy wpadł. Dobra, to zobaczmy jeszcze statystyki.
No dobra. E, piłkarzem meczu został Majuka.
A dziwne, szczerze mówiąc nie zauważyłem, żeby on miał w ogóle piłkę, no ale okej.
E, statystyki twoje. Masz większe posiadanie piłki, lol.
No. No bo Majuka długo trzymał piłkę.
No w sumie.
Dobra, tak więc dziękuję ci bardzo za mecz.
Nawzajem.
Widzowie, zapraszam na kanał Sajmona, oczywiście link w opisie.
No tak samo jak link do kanału Maiziego znajdziecie w opisie.
No i cóż, no i to jest tyle. Grało nam się bardzo przyjemnie, połączyło nas za pierwszym razem i tak powinny wyglądać każde mecze. Równe, na chillaucie, przyjazne, bez jakiegoś, bez jakiejś spiny.
Wpinania się.
Tak powinno się grać właśnie. Tak więc dzięki jeszcze raz za granie i trzymajcie się, na razie.
I si- siemano.